Szczęść Boże, dzień dobry, to Pisarz Ikon. Tu, gdzie wojna dotyka człowieka, nie tylko jego ciała, ale i duszy, potrzebna jest broń większa niż ta budowana z metali, betonu czy bomb. Dlatego wziąłem autentyczną skrzynię po amunicji z frontu w Ukrainie. Jeszcze niedawno nosiła w sobie bomby przeciw temu złu, fizycznemu złu. Dziś niesie modlitwę. Medalion świętego Benedykta. Od wieków znany jako egzorcyzm i ochrona przed złem. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Krzyż święty niech będzie mi światłem, a diabeł niech nie będzie moim przewodnikiem. To nie jest ozdoba. To deklaracja walki z tym wszystkim, co chce odebrać nam pokój, serce, nadzieję i czasem nawet życie. Zło potrafi przychodzić bardzo cicho, w zwątpieniu, w poczuciu bezsensu, w rozpaczy, która mówi: nie dasz rady, nie ma sensu dalej. Właśnie tam ten medalion ma być światłem, jak ogień, który przebija ciemność. Jeśli potrzebujesz tego światła, ta modlitwa jest dla ciebie i możesz się nią pomodlić ze mną. Odsuń mrok, zatrzymaj się na chwilę, oddychaj i powiedz: Vade retro, satana.
Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana. Numquam suade mihi vana sunt mala quelibas, ipse venena bibas.
A jeśli chciałbyś mieć w domu takie dzieło, które będzie ci przypominać o modlitwie, nie tylko medalion świętego Benedykta, ale też może ikonę tradycyjną lub też ikonę współczesną z refleksją odpowiednią, to zapraszam Cię serdecznie do mojej pracowni pisarzikon.pl i do kontaktu ze mną. Możesz też wspierać fundację i moją pracę zarówno na froncie w Ukrainie, jak i pracę nad ikonami, zamawiając ikony, czy też wspierając po prostu fundację. Bardzo serdecznie zapraszam do obserwowania zarówno mojego kanału, jak i mnie na Facebooku, do kontaktu, do zamawiania ikon i bycia ze mną nawet w darmowych warsztatach, jakie publikuję na moim kanale. Serdecznie pozdrawiam, Pisarz Ikon.